Witajcie kochani, kolejny wspaniały nowy dzień przed nami. Dobry powód, żeby otworzyć nasze Biblię i żeby spotkać się z naszym Bogiem. To jest najważniejsza rzecz, którą dzisiaj możemy zrobić i właśnie ją teraz robimy. Dzisiaj zapraszam Was do Księgi Psalmów, dwudziesty siódmy psalm. Będziemy kontynuować. Ostatnio parę wersetów żeśmy omawiali właśnie z tego psalmu. Dzisiaj werset jedenasty. Naucz mnie, Panie, Twojej drogi i prowadź mnie ścieżką prostą ze względu na moich wrogów. Pomyślałam, że to są niezwykłe słowa. Zobaczcie. E, naucz mnie, Panie, Twojej drogi. Co to znaczy? My nigdy nie mówimy w ten sposób. Zazwyczaj mówimy, że trzeba wierzyć w Boga, że trzeba robić pewne rzeczy, żeby być dobrym człowiekiem albo żeby być wierzącym człowiekiem. A tymczasem Dawid modli się, naucz mnie, Panie, swojej drogi. Dlaczego? Ponieważ chce podążać tą drogą. I to jest ciekawe, ale chrześcijaństwo też zostało nazwane drogą. Drogą, którą wyznacza Bóg, którą my idziemy. Drogą, na której czegoś doświadczamy, gdzieś się rozwijamy, dokądś idziemy, tak? Zmierzamy do Bożego Królestwa. Tak więc droga to jest sposób życia, to jest sposób postępowania, to jest sposób patrzenia na świat. Nie zbaczamy z tej drogi, nie chodzimy innymi drogami, tylko chodzimy tą drogą, którą wyznacza Bóg. I Dawid modli się o to, żeby Bóg go nauczył swoich dróg, ponieważ on chce podążać na tych drogach. On chce iść nimi, on nie chce chodzić innymi drogami. I jest to niezwykła modlitwa, bo to nie jest modlitwa Boże, pobłogosław mi na moich drogach. <laughs> Boże, daj mi radość, szczęście i dobrobyt i zdrowie tu, gdzie jestem. Nie, Dawid jest pokorny i rozumie, że jeżeli chce mieć dobrze w życiu, tak kolokwialnie mówiąc, to musi podążać Bożymi drogami. I Boże, naucz mnie swojej drogi, pokaż mi, jakie są te drogi i naucz mnie po nich chodzić, bo nie jest to proste, nie jest to naturalne dla nas. I teraz w Nowym Testamencie, kiedy my rozumiemy, że nie jesteśmy w stanie nic dobrego <laughs> samemu zrobić ani wymyśleć, tym bardziej musimy rozumieć, że Duch Święty, który w nas mieszka, chce nas nauczyć sposobu myślenia, patrzenia, odczuwania, który jest w Bogu. I my zaczynamy właśnie zmieniać ten swój sposób życia, postrzegania rzeczywistości, kiedy On w nas mieszka, kiedy Jego obecność w nas jest żywa, kiedy On pokazuje nam pewne rzeczy, uwrażliwia nas. Spójrz na tą kobietę, jest smutna. Podejdź do niej, przytul ją. Powiedz do niej takie słowo właśnie, albo inne. I Duch Święty dokładnie nas nakierowywuje. On daje nam wrażliwość, pokazując, że Bóg zwraca uwagę na tą kobietę, więc teraz ty zwróć uwagę na tą kobietę. Bóg brzydzi się pewnymi rzeczami, więc ty również zaczynasz brzydzić się tymi rzeczami. Spotykanie się z Bogiem, przebywanie ciągłe z Nim, bycie prowadzonym Duchem Świętym oznacza, że ty zaczynasz być wrażliwy na te same rzeczy, na które wrażliwy jest Bóg. Tak więc my też będziemy modlić się, naucz mnie, Panie, Twojej drogi, prowadź mnie ścieżką prostą ze względu na moich wrogów. Wiecie, jest wiele filmów, które pokazują ten brudny świat polityki, szczególnie amerykańskie filmy, które pokazują na przykład czas wyborów, kiedy są kampanie przedwyborcze i obydwie strony starają się znaleźć jakieś brudy na swojego przeciwnika i wyciągają jakieś rzeczy z przeszłości, jak tam nie zapłacił mandatu, albo zdradził żonę, albo zachował się jakoś niemoralnie. I to jest taka praktyka. U nas zresztą jest podobnie. Może dopiero Polacy rozwijają się w tej kwestii, ale natura ludzka jest podobna. I myślę sobie, że to jest coś takiego właśnie. Boże, prowadź mnie prostą drogą ze względu na moich wrogów, czyli e, chcę tak żyć, żeby moi wrogowie nie mogli się do niczego przyczepić. Żeby nie mogli pokazać palcem, tu zrobiłaś źle, tutaj żeś zgrzeszyła, tu żeś zrobiła takie świństwo. Boże, prowadź mnie taką ścieżką, prostą, bez żadnych zakamarków, bez żadnych y, miejsc takich niepewnych, ciemnych, y, z których można by było wyciągnąć jakieś brudy. Chcę żyć w sposób przejrzysty, nawet dla moich wrogów. Oczywiście zawsze ktoś coś znajdzie na ciebie i powie, y, nawet jeżeli coś pozytywnego zrobiłeś, to może to wyciągnąć i powiedzieć, że to było negatywne. A, albo po prostu jeżeli ktoś cię nie lubi, to cię nie lubi. Jak cię ktoś nienawidzi, to cię będzie nienawidził. Ale tu chodzi o, o to, żeby być e, właśnie takim przejrzystym, żeby żyć tak, by nie mieć sobie nic do zarzucenia. Boże, prowadź nas swoją ścieżką, pokaż nam, jakie są Twoje ścieżki. Spraw, żeby nasza ścieżka była prosta, żebyśmy nie wikłali się w sprawy tego świata, żebyśmy nie wchodzili w jakieś zaułki, w których będziemy popełniać błędy, czy też grzeszyć przeciwko Tobie. Chcemy być ludźmi, którzy są autentyczni, którzy są spójni wewnętrznie, którzy tak samo czynią rzeczy, robią, żyją, jak mówią. Chcemy być takimi ludźmi, tak żeby diabeł nie mógł nam pokazać palcem jakichś miejsc, w których żeśmy mu ulegli, oddaliśmy mu pokłon. Służymy tylko Tobie i chcemy znać Twoją ścieżkę i chcemy chodzić Twoimi drogami, chcemy rozumieć to, jak nas prowadzisz. Modlimy się o to w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Być może Duch Święty Tobie teraz pokazuje właśnie te miejsca, które wymagają korekty, Bo modlimy się o przyszłość, ale może w przeszłości już coś się dokonało, co czujesz, że no jakby były wybory, <laughs> jakby była kampania przedwyborcza, to mój przeciwnik na pewno by mi wyciągnął to czy tamto. Dobrze jest z tym przyjść teraz do Boga i wyznać to jako grzech. I powiedzieć: Boże, odcinam się od tego, jestem teraz innym człowiekiem. Ani nie będę tak dalej robił, wstydzę się tego, co zrobiłem w przeszłości. Mam teraz inny umysł, odcinam się od tego. I, I wiesz, nawet jeżeli diabeł tobie później wyciągnie to, to ty powiesz tak, ale ja to wyznałem jako grzech. To już nie jestem ja, jestem już innym człowiekiem. I nie będziesz zaskoczony <laughs> wtedy i nie będziesz zawstydzony. Tak więc dobrze jest właśnie teraz przyjść z tym do Boga. Jeżeli coś takiego czujesz, zachęcam cię. Jak zawsze czekam na twoje komentarze. Jeżeli nie zasubskrybowałeś jeszcze tego kanału, to zrób to. Udostępnij ten odcinek komuś, kto może tego potrzebować. To jest mała rzecz, ale może się okazać bardzo zbawienna dla kogoś innego. I widzimy się w kolejnym odcinku. Przypominam, we wtorki, środy wieczorem na live'ie Góra Modlitwy, czwartki podcast Tłusta Owca i sobota kolejny odcinek Przebudzenia piąta rano. Z Panem Bogiem, trzymajcie się, pa pa.